Siemanko, siemanko, mamy 23 czerwca, a więc wtorek, dzień, w którym mam nadzieję Polacy przypieczętują awans tutaj ze swojej grupy i mam nadzieję, że na tyle dobrze się pokażą, że to będzie awans z drugiego miejsca. To też jest specjalny dzień dla wszystkich ojców, bo dzisiaj mamy Dzień Ojca, także mam nadzieję, że tutaj wszystkie dzieciaki złożyły już swoim ojcom życzenia, a ojcowie, którzy tutaj oglądają mój kanał, również otrzymali takowe. Ja już z samego rana otrzymałem prezenty, jakieś słodkości, jakieś kosmetyki, także jeszcze czeka na mnie podobno arcydzieło, dzieło sztuki. Być może stworzę z tego NFT. Natomiast w dzisiejszych NFT Newsach porozmawiamy tutaj przede wszystkim pokażę zaległe statystyki, pokażę też, co się będzie działo na Waxie, co ciekawego w Sorare, no i o kilku innych projektach zobaczymy, co tam ciekawego słychać, a także spojrzymy na przykład tutaj, jeżeli chodzi o market Axie Infinity i pokażę Wam, co ja uważam o tych spadkach i jak to gdzieś tam oddziałuje na gry. Także serdecznie zapraszam, jeżeli jeszcze nie subskrybujecie tego kanału, dajcie suba, dajcie dzwonek i oglądamy od dechy do dechy, a tymczasem zapraszam Was na dzisiejsze NFT Newsy. I jak widzicie, tak jak obiecałem Wam, zaczynamy od statystyk. To są projekty pomiędzy 50 milionów a 75 milionów market capu z potencjalnym wzrostem. Ja osobiście tutaj z tych projektów, które wiem, że jest gamingowe, to jest Chrome, bo współpracuje My Neighborhood Alice. Natomiast pozostałe projekty tutaj z tego, co widzę, za bardzo nie kojarzę. Natomiast warto sobie gdzieś tam podejrzeć, co to są za projekty i samemu przeczytać. To nie jest tutaj jakby ściągawka do tego, żeby od razu gdzieś tam inwestować. Pamiętajcie, ja nie jestem doradcą finansowym, to tylko moje subiektywne opinie i zawsze róbcie swój własny research. Lecimy dalej tutaj ze statystykami. Macie takie low-capowe projekty, które ostatnio są fajnie w social mediach pompowane i do nich mniej więcej też należy AnarchyX. Natomiast z tych projektów to, że tak powiem, gdzieś tam jedyne, które kojarzę, a jeżeli chodzi o pozostałe, no to trzeba się im przyjrzeć, a z czym to się w ogóle je. Lecimy dalej ze statystykami. Tym razem mamy tutaj topowe projekty, jeżeli chodzi o NFT, stan na 23 czerwca.
I jeżeli chodzi tutaj reakcja gdzieś tam na te spadki, mamy wysoko Chiliz, mamy Enjina, mamy Omi, Flow, czyli tutaj blockchain powiązany z Top Shot NBA, Manna i Axie i Infinity, Bake to też tutaj taka platforma z NFT. A lecimy dalej, jeżeli chodzi o te statystyki. Top projektów NFT, taka dziesiątka, która w ciągu ostatnich 24 godzin zaliczyła wzrost. Jak widzicie, też można tutaj gdzieś tam zaliczać te wzrosty mimo spadków i wydaje mi się, że właśnie projekty gamingowe powiązane z NFT to dopiero te wzrosty gdzieś tam przed nimi. Jak widzicie, SLP, a to jest tutaj powiązane z Axie Infinity, a Sol z blockchainem Phantasma, też gdzieś tam w czerwcu zapowiadali fajną grę, natomiast zobaczymy, czy ona rzeczywiście się pojawi. A GamerHash.com, tutaj GHX też do góry poszedł, natomiast chyba pozostałych projektów gdzieś tam nie kojarzę, także też warto tym nieznanym. A jeszcze meme tutaj, coin taki chyba memiczny, <laughs> można to powiedzieć. Natomiast pozostałe projekty no, są mi obce. Też jeżeli coś zauważycie, coś ciekawego, no to warto się temu przyjrzeć. Lecimy dalej z tymi statystykami. I tutaj, tak jak obiecałem, że spojrzymy, co się ciekawego dzieje na Waxie, jeżeli chodzi o ten tydzień. I tutaj tak sobie przeglądam, co mi się, czy coś rzuciło mi się w oczy. Powiem szczerze, na ten moment raczej nie widzę nic tutaj fajnego. Rzeczywiście można powiedzieć, że to wy znajdujecie, gdzieś tam wygrzebujecie te fajne projekty. Jest u nas parę osób, która właśnie mocno siedzi, jest osadzona, jeżeli chodzi o blockchain Waxa i potrafi znaleźć ciekawostki różne tutaj z tym powiązane. Także mam nadzieję, że coś tam podeślecie i zobaczymy, co tutaj nam się, czy z tych projektów coś rzeczywiście ciekawego się kroi. Pamiętajcie, ja nie skupuję, już raczej nie będę skupować, chyba że coś mi naprawdę ujmie, projektów, które nie mają żadnego zastosowania, czyli nie mają zastosowania gamingowego, czyli same tylko jakieś kolekcjonerskie rzeczy. I lecimy dalej. Informacja odnośnie ref tokenu, że jest listowany na Bitmarcie i tutaj handel można rozpocząć 25 czerwca. Para ref do USDT.
Lecimy dalej. Taka informacja odnośnie IDO. Podaję ją z uwagi na to, że to może też być coś ciekawego. Warto tutaj więcej doczytać. Tutu Art będzie tutaj IDO na Mantra DAO 6 lipca. I to jest taka jakby, tutaj podają, że to pierwsza wirtualna, taka interaktywna, przede wszystkim interaktywna galeria sztuki. A więc też coś takiego, z czego nie było jeszcze w przestrzeni wirtualnej, więc naprawdę może być ciekawie. No i gdzieś tam warto sobie poczytać i sprawdzić, czy jest warto gdzieś tam inwestować, ewentualnie gdzieś tam, jeżeli się uda Wam załapać, to potem szybko gdzieś tam sprzedać, jeżeli token wzrośnie. Natomiast lecimy tutaj dalej. Colonize Mars ostatnio coraz więcej informacji, coraz lepiej to wygląda pod względem kontaktu ze społecznością na Discordzie czy Telegramie. I dzisiaj zostaną podane użyteczność kart, szkiców kart. Wiem, że parę osób tutaj ma komplet, także wkrótce się dowiecie. 24 dostaniemy info tutaj o cenach tych nowych, z tego co mi się wydaje, do misji drugiej i tutaj jakie będzie liczba tych pakietów. 25 ta podstawowa sprzedaż i jak to czasowo zostanie rozegrane. No już mamy wiadomo, że to będzie 7 lipca. Ja już mam przygotowaną na ten czas wolne i godzina 18. No i następnie 26 poinformują nas, jak będzie wyglądał dalej system craftowania kart. Także warto obserwować ich Discorda czy Telegrama, albo wchodźcie na mojego Discorda, tam nasza królowa Marsa stara się na bieżąco śledzić i podawać najnowsze newsy. A informacje od R-Planet. Jakiś czas temu właśnie były jakieś karty na Waxie z meteorytami i informacja, że można te karty stakować, więc jeżeli ktoś tam zakupił, ja tak jak mówiłem, a raczej się już nie bawię w karty bez użyteczności. O ile dobrze pamiętam, chyba nawet to ma być jakaś gra, ale po prostu dla mnie to trochę dziwnie wyglądało. No i kolejna informacja, tu wiem akurat, że część osób właśnie zakupowało tę kartę, jeżeli chodzi o Robotech. No i informacja jest taka, że już teraz można właśnie tę kartę stakować, także myślę, że część z Was tutaj się gdzieś tam obłowi, jeżeli chodzi o wydobywanie Aethera. A jeżeli chodzi o Sorare, to wczoraj podawałem, że Ma dojść nowa drużyna i doszła. Jest to drużyna Niemiec, a także też nowy news, a Timo Werner zalogował się do gry i wykupił własną kartę. Także coraz bardziej tych znanych piłkarzy przybywa, którzy są zainteresowani zakupem własnych kart, no i zabawą w Sorare. Także nie zwlekajcie, macie link u dołu tego ekranu, macie wszelkie poradniki na bieżąco. Teraz są okazje podczas euro, żeby mnie wypytać o te wszelkie rzeczy, także korzystajcie z tego, szczególnie na tych live'ach piłkarskich, których Wam przedstawiam i przede wszystkim przedstawiam Wam, jak też korzystać z tych statystyk, żeby znaleźć ciekawych zawodników. Lecimy dalej. Informacja The Sandbox Bootcamp, czyli tutaj będziecie mogli przez 3 dni się nauczyć, jak projektować gry i otrzymać od Sandboxa certyfikat. A także wszystko zaczyna się 8 lipca i warto tutaj, jeżeli macie właśnie takie pomysły, żeby jakieś gry swoje robić, chcecie się czegoś nauczyć, no to warto się zarejestrować. Tutaj macie podany link. Jeżeli chodzi o samego Sandboxa, to też zapraszam na naszą grupę NFT, tam na pewno Muad'Dib Wam podeślę link tutaj i do strony, i do całej grupy na Telegramie. Oni tylko się zajmują całym Sandboxem i na pewno dużo więcej informacji uzyskacie na ten temat. Odnośnie Infinity Fleet to jest informacja, że to jest ostatnia szansa, żeby pozyskać statki, które znajdują się w sklepie. Tak jak dużo, dużo wcześniej Wam mówiliśmy, Zioło, który gdzieś tam jest naszym przedstawicielem w Infinity Fleet, bo jest udziałowcem, dopytał się, jak to będzie wyglądało i że te statki rzeczywiście w którymś momencie się skończą i tak nadchodzi ten moment, a z czwartek one będą tylko dostępne do czwartku do godziny 10. Potem prawdopodobnie znikną i być może już się nie pojawią, albo pojawią się jakieś inne statki. Także te osoby, które chciałyby pograć w tą grę, mają ostatnią chwilę na taką inwestycję. Tutaj mamy kolejną informację. Enjin podpisuje partnerstwo Unbound, a Unbound Finance, czyli wprowadzenie UND stablecoina do łańcucha Infinity. No i generalnie Unbound tutaj właśnie chce takiego stworzyć, czy stworzył już zdecentralizowanego stablecoina, i na pewno tutaj Enjin gdzieś tam zainteresował się tym całym pomysłem i stwierdził, że fajnie by było mieć tutaj w swoim obszarze stablecoina na tym multichainie, jeżeli chodzi o Efinity, które ma też właśnie służyć tutaj, jeżeli chodzi o całe NFT. Także ten artykuł cały wrzucam Wam gdzieś na mojego Twittera. Warto sobie poczytać i warto spojrzeć, co się dzieje w Enjinie, bo oni naprawdę nie zwalniają tempa. I lecimy dalej. A Aftermath Island, jeżeli chodzi o tą grę, to tak jak mówiłem, ona tutaj jest na tronie. Także gra się zapowiada ciekawie, natomiast dla mnie ceny są trochę zbyt wysokie i troszeczkę to jakoś dziwnie, przerażająco wygląda z uwagi na to, że zakup wysp odbywa się poprzez przesłanie środków i to bardzo dużych środków na jakiś podany portfel, a nie na zasadzie jakichś smart kontraktów. Więc na ten moment polecam obserwować grę, zrobić własny research. Pamiętajcie, grafika to nie wszystko, takie grafiki gdzieś tam też mogą powstać na zamówienie. Także na ten moment nie zachęcam jeszcze do żadnych wykonywania inwestycji, tylko do przyglądania się tej grze. Ja również o niej będę mówić. Tak jak mówię, no z Tronem jest o tyle problem, że albo dużo jest jakichś projektów fejkowych, które naprawdę potrafią świetnie wyglądać, albo często nie dowożą tych projektów gdzieś tam do końca. Także tutaj będziemy sprawdzać, obserwować i zobaczymy, co się będzie działo. Jeżeli chodzi o Star Atlas, no to tutaj na ten moment pompują tą kartę Armstronga. Ja również zachęcam do jej zakupu, to jest coś poniżej 70 dolarów i dzięki tej karcie tutaj na przykład jest informacja, że otrzymamy bardzo dobry drill do miningu, także który będzie mógł w każdych warunkach gdzieś tam wydobywać odpowiednie surowce, więc myślę, że warto naprawdę tutaj z tego skorzystać. I ostatnia rzecz, którą chciałem Wam pokazać, przy tych spadkach na chwilę ceny Axie Infinity spadły do jakichś 75 dolarów, 80. Natomiast to, co Wam już kiedyś mówiłem, gaming się nie boi spadków, NFT się nie boi spadków. Dlaczego? Bo to my wyznaczamy, to jest nasza własność i to my wyznaczamy, ile chcemy otrzymać. I z tego, co widzę, sklep bardzo już dzisiaj z samego rana, jak sprawdzałem, gdzieś tam w godzinach w okolicach godziny 7, to już te karty właśnie tak jak tutaj widzimy, po 100, prawie po 120 dolarów, no bo wszyscy, którzy wystawili swoje akcje, po prostu te ceny poprawili, a i nawet jak widzicie, ten Axie, które jeszcze nie zostało gdzieś tam wyklute z jajka, osiąga bardzo zawrotne ceny. Jest bardzo duży popyt na te stwory, bardzo dużo osób chce w to grać, a więc no, ja oczekiwałem, że gdzieś tam te ceny powoli spadną, przynajmniej poniżej 100 dolarów i dzięki temu, że dużo osób będzie rozmnażać i będzie dzięki temu, że Axie Infinity weszło na swój blockchain Ronin i te ceny fee miały pospadać i tańszym miało pozostać rozmnażanie tych akcji. No a tutaj z tego, co widzimy, to jednak nie. Dużo, dużo osób jest zainteresowanych. Zróbcie własny też research. Ja mam nadzieję, że wkrótce już będę mógł pograć w tą grę i przekazać Wam od środka, jak to wszystko wygląda. Jeżeli chodzi o dzisiejszy dzień, to by było wszystko odnośnie NFT Newsów. Na pewno dzisiaj coś tam powiem na YouTubie w takich shortsach odnośnie meczu Polska-Szwecja, jaki skład. Ja niestety będę musiał w kopalni Fiatów oglądać ten mecz. Mam nadzieję, że gdzieś tam chwilkę będę miał, żeby spojrzeć na ekran, jak to wszystko wygląda. Mam nadzieję, że Polacy tym razem nie rozczarują i staną na wysokości zadania i wygrają, a najchętniej bym chciał zobaczyć wynik 2-0 albo nawet niech to będzie 3-1, byle dwoma bramkami, bo wtedy różnica tych bramek pomiędzy Szwecją i będziemy mogli ich przeskoczyć i wskoczyć gdzieś tam na te drugie miejsce. No i zobaczymy. Potem z drugiego miejsca czeka nas Chorwacja, natomiast wyskakując z trzeciego miejsca, no możemy trafić gdzieś tam chyba na takie tuzy jak Holandia, Belgia. Także będzie dużo, dużo trudniej. Ale powiedzmy, jeżeli coś chcemy jeszcze wskórać na tych mistrzostwach Europy, no to z tymi największymi też musimy potrafić czy to zremisować, a czy wygrać. Ja sobie i nam życzę dzisiaj, żebyśmy po godzinie 20 mieli bardzo dobre humory, żebyśmy jutro z uśmiechem poszli do pracy. Jeszcze raz wszystkie najlepsze życzenia wszystkim ojcom. Pamiętajcie, subskrybujemy, udostępniamy, zawsze oglądamy od deski do deski i zostawiamy komentarz taktyczny. Dzięki wielkie, trzymajcie się i trzymamy kciuki za Polskę.